Wniosek o kredyt hipoteczny to nie loteria. Są to konkretne działania, które możesz podjąć, żeby zwiększyć swoją szansę na pozytywną decyzję banku. Dziś przedstawię w sześciu krokach na podstawie mojego dwudziestoletniego doświadczenia. A jeśli potrzebujesz dodatkową pomoc, to znajdziesz ją klikając w link poniżej. Tymczasem zaczynajmy. Punkt pierwszy. Zadbaj o historię kredytową. Zawsze przed złożeniem wniosku kredytowego proszę swoich klientów, aby pobrali historię B I K, po to, żebyśmy zobaczyli, czy wszystko było dobrze spłacane. Czasami się zdarza tak, że klienci nie wiedzą o tym, że mieli jakieś zobowiązania, które zostało niespłacone w terminie, bo wpłacili w piątek, a niestety bank pobrał to dopiero w poniedziałek i mamy takie trzy dni opóźnienia. A czasami taka złotówka albo kilka złotych ciągnie się nam przez ładnych kilkanaście miesięcy, o czym też klient często mógł nie wiedzieć. Dlatego zawsze na samym początku musimy pobrać sobie historię B I K. Ona tam jest płatna, najpierw płacimy złotówkę ze swojego konta, później jeszcze jakiś tam raport, żeby zapłacić kilkadziesiąt złotych i widzimy pełną historię, co tam się działo. No i czasami są takie niespodzianki, że mamy bardzo dużo zapytań w tak zwanych parabankach, a myśmy w ogóle nie brali kredytów w parabankach. A się okazuje, że banki niestety, ale wszystkie płatności odroczone traktują jako parabanki. No i niestety trzeba to będzie wyczyścić, czyli ten proces będzie trwał też do miesiąca czasu czasami. Czyszczenie B I K-u polega na wycofaniu zgody na przetwarzaniu danych do tych wszystkich instytucji, które nam bardzo fajnie de facto kredytują zakup sukienek. Chcemy kupić sobie jedną sukienkę, przysyłają nam pięć, mierzymy te pięć, no oczywiście panie, nie panowie, i później odsyłamy cztery, a ta jedna zostaje i za tą jedną płacimy, bo skorzystaliśmy z kapitalnego, powiem szczerze, narzędzia, jakim jest odroczona płatność i jak najbardziej należy z tego korzystać. Natomiast przy kredytach hipotecznych, jeżeli chcemy wziąć kredyt hipoteczny, musimy troszeczkę zaprzestać tych wszystkich pożyczek, czy na Allegro Pay, czy na innych portalach, gdzie mamy odroczone płatności. A drugim ważnym punktem jest ograniczenie swoich zobowiązań, jakie mamy. I teraz, często jest tak, że ktoś kiedyś wziął sobie kartę kredytową, o czym już dawno zapomniał, ale ta karta kredytowa cały czas gdzieś tam figuruje, więc warto będzie pozamykać te wszystkie karty, przygotowując się do kredytu. Ten proces zamykania kart kredytowych niestety trwa około miesiąca czasu, to też żeby, żebyście Państwo wiedzieli, że zamykanie karty kredytowej to jest idziemy do banku, składamy wniosek i zanim ona się nam pojawi w B I K-u, że jest zamknięta, to mi-, musi minąć miesiąc, bo takie są procedury w bankach, to też żebyście wiedzieli. Gdybyśmy musieli brać jutro kredyt, to w takich sytuacjach sugeruję, żeby nie zamykać karty, bo to będzie długo trwało, tylko zmniejszyć ten limit na przykład z pięćdziesięciu, dwudziestu tysięcy do tysiąca albo tysiąc pięćset złotych, bo też niektóre banki mają minimalny limit na karcie kredytowej, na przykład tysiąc pięćset złotych.
Więc to jest taka ścieżka dla osób, które muszą poprawić zdolność kredytową i mieć mniejsze zobowiązania, a więc zmniejszamy limit, a jeżeli mamy czas, oczywiście zamykamy te wszystkie karty kredytowe. Kolejnym elementem przy zmniejszaniu tych swoich zobowiązań jest zamknąć te wszystkie małe kredyciki, które są na jakieś tam sprzęty A G D, które kupiliśmy na zero procent. No, to jest ten czas, że no niestety musimy to pozamykać, bo taki tysiąc złotych na tych wszystkich łącznych ratach zmniejsza nam o kilkadziesiąt tysięcy zdolność kredytową. Także o tym też pamiętajcie, aby w tym kierunku iść. Trzecim punktem, bardzo też ważnym, jest tak zwane ustabilizowanie swojej pracy. Oczywiście banki najbardziej kochają, jeżeli mamy umowę o pracę na czas nieokreślony i tutaj do tego dążmy. Natomiast jeżeli mamy umowę o pracę na czas określony, to też się nam świat nie zawala, bo niektóre banki wystarczy, że mamy sześć miesięcy do przodu i w procedurach bankowych jest zapisane, jeżeli klient posiada umowę o pracę na czas określony i do przodu jest sześć miesięcy bądź więcej, to traktuje tą umowę jako na czas nieokreślony. Inny bank z kolei wymaga takiego przedziału dwanaście miesięcy do przodu. I tutaj no, w tym banku, gdzie byśmy mieli umowę o pracę na czas określony, na przykład siedem miesięcy do przodu, niestety nie zostalibyśmy zakwalifikowani jako dochód do badania zdolności kredytowej. Więc tutaj pamiętajmy o, o jednej rzeczy, że każdy bank podchodzi troszeczkę inaczej do badania zdolności kredytowej. Trzeba oczywiście wiedzieć, który bank jak do tego podchodzi. Ważną rzeczą też jest to, że jeżeli mamy umowę o pracę i chcemy przejść na przykład na działalność gospodarczą, no to tutaj też musimy się mocno zastanowić, bo jeżeli przejdziemy na działalność gospodarczą i będzie to na przykład B dwa B, to na przykład już po takich trzech, sześciu miesiącach jesteśmy w stanie składać wniosek kredytowy. Natomiast jeżeli dzisiaj mamy jeszcze umowę o pracę na czas nieokreślony i na przykład myślimy o zakupie mieszkania, to lepiej zróbmy to w taki sposób, żeby dzisiaj zawnioskować o kredyt e, hipoteczny, mając jeszcze umowę o pracę, a nie dopiero jak przejdziemy na działalność gospodarczą. To taka sugestia, żebyśmy jednak szli w tym e, kierunku. E, czwartym punktem, bardzo też ważnym, jest zwiększenie dochodów. No i tu się pojawia pytanie, no dobra, jak zwiększyć te swoje dochody? Trzeba iść do pracodawcy, porozmawiać, a, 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 a może się okazać, że właśnie miał nam ochotę podnieść, tylko czekał na nas, aż tam podejdziemy do niego, nie? Więc pamiętajcie o jednej rzeczy, że po pierwsze rozmowa z pracodawcą. No była inflacja, ceny poszły do góry, trzeba Rozmawiać, rozmawiać i jeszcze raz rozmawiać. Generalnie jest tak, że Państwo jako pracownicy zawsze gdzieś tam macie taki opór może iść do pracodawcy, bo pójdziemy do tego pracodawcy i jak pójdziemy porozmawiać o podwyżkę, to nas może zechce zwolnić jeszcze i mamy taki strach. Nie, nie jest całkiem inaczej. Chodźcie, rozmawiajcie, informujcie, to też to jest normalny czas rynkowy, pamiętajcie o tym, że tak należy też robić. Mówię o tym, bo jestem zarówno obecnie już pracodawcą, a kiedyś byłem pracownikiem, więc byłem kiedyś po tamtej stronie, teraz jestem po drugiej stronie, a rozmawiając z wami zawsze gdzieś tam e, widzę, jakie macie dochody i jak ktoś ma niskie, no to faktycznie mówię, coś jest nie tak, trzeba chyba porozmawiać z tym pracodawcą. I teraz mnie wszyscy pracodawcy znienawidzą, mam tego świadomość, aczkolwiek no muszę Wam jakoś pomóc, żebyście dostali ten kredyt, więc to też jest jeden z elementów bardzo, bardzo ważny. Kolejnym aspektem przy podnoszeniu dochodu jest też czasami sytuacja taka, że mamy jakąś nieruchomość i tą nieruchomość na przykład wynajmujemy, ją wynajmujemy i nie płacimy podatków. No to tutaj dobrze jest jednak zapłacić ten podatek, bardzo mały, bo z wynajmu jest tam osiem procent, wykazać ten dochód i ten dochód naprawdę nam pomoże w tak zwanym liczeniu zdolności kredytowej. Także warto też się na tym zastanowić, natomiast trzeba też pamiętać, że ten dochód z wynajmu musi być co najmniej sześć albo dwanaście miesięcy i to też zależy od banków. Generalnie zapamiętajcie sobie tak, żeby to było dwanaście miesięcy. Kolejną bardzo ważną rzeczą jest to, że ten dochód z tego najmu musi wpływać na konto i musi być zapłacony podatek. Ważne jest też, żeby była ciągłość, więc tutaj, żeby nie było jakichś luk, że jak ktoś nam wynajmował mieszkanie, zrezygnował, dwa miesiące mamy luki, bo nie było najmu i potem znowu mamy tą lukę. No to tutaj też zapraszam na indywidualne spotkania. Też Państwu mówię, jak do tego się przygotować, jak to wszystko fajnie poukładać, żeby jednak bank nam zaakceptował ten dochód z najmu. Pamiętajcie też o tym, że są to pieniądze, które czasami poprawią nam zdolność kredytową o tyle, aby, że możemy dostać kredyt hipoteczny. Innym sposobem na poprawę zdolności kredytowej są rodzice. Ja to tak żartobliwie nazywam dawcy zdolności kredytowej. Już w swoim przypadku miałem kilka razy tak, że dziecko kupowało mieszkanie, a czy dziecko, no dorosła osoba już, dziecko z rodzicami kupiło to mieszkanie, po czym już miało samodzielnie już zdolność kredytową po roku czy po dwóch latach. Wówczas wyłączaliśmy rodziców z tego kredytu hipotecznego i dziecko już było właścicielem tej nieruchomości samodzielnie i rodzice byli wolnymi dawcami zdolności kredytowej dla kolejnego dziecka. I miałem raz tak, że rodzice najpierw brali z jednym dzieckiem ten kredyt, potem z drugim dzieckiem ten kredyt Dzisiaj zarówno jedno, jak i drugie dziecko są samodzielnymi właścicielami kredytów i nieruchomości. Wyłączanie rodziców odbywa się w dwojaki sposób. Pierwszy sposób to jest po prostu złożenie wniosku do banku o to, aby wyłączyć rodziców. I tu banki niestety, ale nie zda-, nie zgadzają się zbyt często i to nie jest taki prosty proces. No, łatwiejszym procesem jest po prostu przenieść ten kredyt z banku A do banku B, ale w tym banku B już wnioskujemy o ten kredyt z samym dzieckiem, a rodziców już nie bierzemy w tym kredycie. Także to nie jest tak, że nie można e, tych rodziców wyłączyć z tego kredytu. Można bardzo łatwo i to nie jest żaden skomplikowany proces. Także sposób na zwiększenie zdolności kredytowej poprzez zwiększenie dochodów już znamy. Kolejnym, piątym punktem, aby zwiększyć swoje szanse na otrzymanie kredytu, jest też zwiększenie wkładu własnego z dziesięciu procent do dwudziestu procent. No ale tutaj taka malutka gwiazdka. E, kochani, jeżeli mamy dziesięć procent, a nie mamy dwudziestu procent, no to pierwsi sami powiecie, no a skąd mamy wziąć te dziesięć procent? No ja oczywiście nie będę dążyć tutaj do tego, żebyście mieli te dwadzieścia procent na siłę, no bo to jest totalnie bez sensu. Natomiast tutaj w tym modelu powiem tak, jeżeli mamy dwudziestoprocentowy wkład własny, mamy niższą ratę, jak mamy niższą ratę, bo jest niższe oprocentowanie, to tym samym mamy ciut większą zdolność kredytową i to jest dobry kierunek do tego, żeby mieć tą zdolność kredytową większą. Natomiast jeżeli nie mamy tych dziesięciu procent nawet, no to mamy jeszcze coś takiego, co się nazywa program rządowy bez wkładu własnego. I wówczas banki tak traktują nasz wkład własny, nawet pięcioprocentowy czy czteroprocentowy, albo w ogóle nie mamy wkładu własnego, w taki sposób, jakbyśmy mieli dwudziestoprocentowy wkład własny. I to oprocentowanie z rządowym programem mamy w takiej wysokości oprocentowane, jakbyśmy mieli dwadzieścia procent wkładu własnego, czyli to oprocentowanie jest mega e, niskie w stosunku do na przykład dziesięcioprocentowych wkładów własnych. Też trzeba pamiętać, że tylko cztery banki w Polsce udzielają kredytów z tym rządowym programem, e, natomiast te banki też dość dobrze liczą zdolność kredytową, więc pamiętajmy o tym, jeżeli nie mamy wkładu własnego i nie, nie mamy wkładu własnego i nie mieliśmy do tej pory żadnego mieszkania, łapiemy się na ten program. Jeżeli mieliśmy już jakieś mieszkanie, no to niestety, ale się nie załapiemy i ten dziesięcioprocentowy wkład własny w zupełności nam też wystarczy. Także tutaj z tym wkładem własnym moja narracja jest zawsze taka: kupujmy teraz nieruchomość, bo za kawałek się okaże, za jakiś czas się okaże, że mamy już dwudziestoprocentowy wkład własny, co prawda papierowy, bo wartość nieruchomości pójdzie o kolejne dziesięć procent do góry, a nasz kredyt pozostanie na tym samym poziomie, ba, rata nawet spadnie, bo oprocentowanie w przyszłości spadnie. Pamiętajmy, że ten odcinek nagrywamy w październiku dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Tendencja stóp procentowych jest spadkowa, więc raty kredytów też nam będą spadać. Także to są też ważne informacje. Aby dowiedzieć się coś więcej na temat programów rządowych, no to zapraszam, kliknij tutaj i tam jest odcinek o programach rządowych, a dokładnie tam jest opisany ten program bez wkładu własnego. Kto może wziąć ten kredyt, na jakich warunkach. Także jak najbardziej zapraszam do oglądnięcia tego filmiku. Szósty punkt. Uważam, że jest to najważniejszy punkt w całym procesie, aby uzyskać kredyt hipoteczny. Spotkanie z ekspertem kredytowym. Oczywiście zapraszam do współpracy ze mną. E, oprócz tego, że tutaj nagrywam filmy e, i, i dzielę się z Państwem wiedzą, e, prowadzę też spotkania z Państwem i jestem aktywnym ekspertem kredytowym, który pozwala uzyskać kredyt dla Państwa. Także pamiętajcie też o jednej rzeczy, że dzisiaj, w dzisiejszych czasach ekspert kredytowy jest osobą, która działa w Waszym interesie, dla Was, tak żebyście uzyskali ten kredyt, żeby Was przeprowadzić przez ten cały proces tych zawiłych procedur kredytowych, które naprawdę ostatnimi czasy są coraz bardziej, mam takie wrażenie, zawiłe, i abyście otrzymali ten kredyt tak na spokojnie, bo w tym momencie, kiedy procesujemy Państwu wnioski kredytowe i dostajemy jakieś decyzje negatywne, to jeżeli mamy to dobrze przygotowane, to mamy pierwszy bank, drugi, trzeci bank. Składamy do trzech banków, czasami nawet do czterech banków te wnioski kredytowe. Jeżeli w tym wniosku kredytowym będziecie sami składać i nie załączycie jakichś dokumentów, wówczas ten wniosek znowu będzie leciał do now- na nowo do kolejki, znowu będziecie dłużej czekać. Także e, ważne jest w tym całym procesie kredytowym wiedza, jakie dokumenty do których banków składać. Wiedza, żeby sprawdzić te dokumenty na samym początku. Czasami jest tak, że Państwo przynosicie zaświadczenie o zarobkach od pracodawcy i to zaświadczenie, okej, no pracodawca wystawił, ale niestety pracodawca się też często myli, takie głupoty tam czasami wpisują, że te zaświadczenia są odrzucane albo ktoś checkboxa nie zaznaczył na tym zaświadczeniu. Te wszystkie drobne rzeczy trzeba posprawdzać i złożyć kompletny, dobrze przygotowany wniosek kredytowy. W tym w całym procesie też zdarzają się takie sytuacje, że banki udzielają nam decyzji negatywnych i nie jest to totalnie zależne od nas, bo ich wewnętrzne procedury na przykład obcinają nam zdolność kredytową i w jednym banku dostaniemy siedemset tysięcy kredytu, a w drugim banku ledwo pięćset czterdzieści. I gdybyśmy złożyli wniosek tylko do tegoż jednego banku, gdzie zdolność nam fantastycznie wychodziła, Może się okazać, że niestety nie dostaniemy i co? I znowu jeszcze raz na nowo miesiąc czasu czekania na kredyt. Nie idźmy tą drogą. Składamy równocześnie wnioski do trzech banków i to jest taka stabilność, bezpieczeństwo dla państwa, dla sprzedającego, dla kupującego, dla dewelopera, który Wam sprzedaje nieruchomość oraz dla osób, które budują dom, żeby ekipa, która tam czeka już na rozpoczęcie budowy, mogła wejść na tą budowę, a nie na zasadzie takiej, że wejdą, nie wejdą. Nie wiemy, w jakim, na jakim etapie jesteśmy. Także pamiętajmy, że nasza praca ekspertów kredytowych jest rzecz tak łatwo, prosto ujmując, bezcenna. Ja oczywiście zapraszam do współpracy ze mną. Jeżeli macie swoich ekspertów, też korzystajcie z ich wiedzy, z ich doświadczenia. Jak widzisz, bank nie ocenia Cię emocjonalnie, tylko na podstawie liczb i dokumentów. Twoim zadaniem jest przygotować się tak, aby wyglądało jak najlepiej. Jeśli chcesz się upewnić, co poprawić w Twoim przypadku, umów się ze mną na bezpłatną konsultację. A z kolei klikając tutaj, dowiesz się o pięciu najczęściej popełnianych błędach przy kredytach hipotecznych. Dzięki temu będziesz bliżej otrzymania pozytywnej decyzji kredytowej.